Cześć, nazywam się Łukasz Różański, jestem optykiem i trenerem współtworzącym progresywnie kropka com. Zapraszam Was do serii filmów, w których będziemy przyglądać się różnym urządzeniom z salonu optycznego. Zapraszam. W tym odcinku pomówimy sobie o podgrzewaczach do opraw, czyli narzędziom, które są niezbędne do tego, żeby na przykład oprawić soczewki do oprawy z tworzywa bez jej uszkodzenia. Dwa podgrzewacze na pierwszy rzut oka bardzo różne od siebie, chociaż funkcja taka sama. Podstawowy podgrzewacz firmy HAYNE oraz podgrzewacz G F C pionowy. Podgrzewacz po mojej lewej ekonomiczny, łatwy w obsłudze, z regulacją temperatury i to są jego atuty, często wykorzystywane w laboratorium do właśnie prac związanych z oprawianiem soczewek okularowych do opraw. Dodatkowo z kompensatorem strumienia. Warto pamiętać, że w momencie, kiedy taki kompensator zakładamy i chcemy podgrzewać oprawę na przykład na mostku, musimy zwrócić uwagę na to, żeby zmniejszyć trochę temperaturę, ponieważ poprzez właśnie zmniejszenie otworu ta temperatura powietrza, które wylatuje, będzie wyższa, żebyśmy nie uszkodzili ani oprawek, ani soczewki. Jest lekki, przenośny, więc łatwo go po prostu sobie przestawić i ustawić tak, jak będzie nam wygodnie. Jeżeli chodzi o podgrzewacz G F C, to ma zupełnie inną budowę, ponieważ jest to budowa pionowa. Dzięki temu zajmuje mniej miejsca na blacie roboczym, przez co może być wykorzystywany na przykład w miejscu wydawania okularów, czy to przy stoliku sprzedażowym, czy przy, przy tak zwanej kasorecepcji. I również niewątpliwy atut to jest kultura pracy. W momencie, kiedy go włączę, mogę do Was mówić cały czas tym samym tonem głosu i Wy mnie cały czas wyraźnie słyszycie. Urządzenie pracuje nawet w najwyższej temperaturze. Ta kultura pracy jest bardzo przyzwoita. Natomiast jeżeli chodzi o ten podgrzewacz tutaj ekonomiczny, to po jego uruchomieniu dźwięk jest zauważalny i ja, jeżeli na przykład miałbym rozmawiać W czasie, kiedy dopasowuję oprawkę klientowi z klientem, no to musiałbym troszeczkę do niego krzyczeć, co może utrudniać komunikację, albo dość często osoby obsługujące przestają mówić wtedy do klienta i nie prowadzą jakby procesu sprzedaży, może jakichś elementów dodatkowych typu, nie wiem, specjalne etui, ściereczka. Więc to jest taka duża różnica między tymi dwoma urządzeniami. Dodatkowo podgrzewacz G F C jest w stanie wygenerować wyższą temperaturę, bo aż sto pięćdziesiąt stopni, do czego może się to przydać, na przykład do regulacji opraw z optylu, które wymagają profilowania w temperaturze pomiędzy sto a sto trzydzieści stopni, a w przypadku tego urządzenia podstawowego jesteśmy w stanie rozgrzać powietrze do tylko stu stopni, no i acetat jesteśmy w stanie obsługiwać, natomiast już optyl tak nie do końca. Więc to są takie podstawowe różnice. Dodatkowo ten podgrzewacz G F C zużywa prawie o połowę mniej prądu niż ten podstawowy. Podsumowując, podgrzewacz ekonomiczny, dobry podgrzewacz do laboratorium. Atutem jest jego cena, regulacja temperatury i niezawodność działania. Natomiast minusem jest kultura pracy, pracuje dość głośno. Jeżeli chodzi o podgrzewacz, podgrzewacz G F C, to atutem jest niewątpliwie kultura pracy, estetyczny wygląd, wyższa temperatura podgrzewania. Minusem dla niektórych może być cena. Dzięki.